Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj słuchajcie, this i that. Ktoś pomyśli, aha, kolejna lekcja dla początkujących. Nie, słuchajcie. Owszem, to jest lekcja dla początkujących, ale nie tylko. Uwierzcie mi, że osoby bardzo dobre, naprawdę bardzo dobre, robią częsty błąd w języku angielskim. Jaki? No właśnie źle używają this i that. Ktoś powie, niemożliwe. No to ja się zapytam, ok, no to jak rozróżniasz this i that? No this to jest blisko gdzieś tutaj, a that to jest gdzieś trochę dalej. Ok, dokładnie tak jest. Więc popatrzmy na takie zdania w języku polskim, bo my się niestety nie trzymamy tej zasady. Kupiłeś ten samochód? Przykładowo dzwoni kolega do kolegi, bo wiedział, że on miał zamiar kupić samochód. No i się pytam, no to jak kupiłeś ten samochód? I teraz ta osoba, która dzwoni, czy ten samochód jest przy niej? Na 100% nie jest. Przede wszystkim jak może być samochód w mieszkaniu? Więc zobaczcie, my Polacy mówimy ten, bo my nie mówimy w takim pytaniu tamten, to co, kupiłeś tamten samochód? My po prostu mówimy ten. Więc co zrobi Polak? Słysząc ten, z automatu użyje this. Nie może użyć, naprawdę nie może. Anglik używa this, jeśli to coś jest blisko. Praktycznie możemy dotknąć, pokazać paluchem. Drugi przykład. Na przykład jest przesłuchanie na policji. Kiedy spotkałeś tego człowieka po raz pierwszy? Tak, jesteśmy... Czy ktokolwiek pyta? Przecież tego człowieka na przykład nie ma przy nas. Mówimy o kimś tam. To kiedy spotkałeś tego? No i dla Polaka tego to jest ten, czyli this. Polak tu przetłumaczy this. Nie. Tego człowieka tu nie ma. Musi być that. Czy też taki przykład. Też załóżmy, jest rozmowa telefoniczna. Ktoś tam się żali, że chory, nic mu nie pomaga, no i ktoś daje mu taką radę. To słuchaj, kup sobie coś tam, coś tam, to lekarstwo powinno ci pomóc. No to nie ma tego lekarstwa przy sobie. Ani ten, co dzwoni, ani ten, co słucha. Więc Polak znowu z automatu to lekarstwo będzie tłumaczył this. Nie ma tego lekarstwa przy nich. Nie może być this. Czyli tłumaczymy to that. Okej, no to zróbmy krótki sprawdzian, krótka kartkówka. Zapauzujcie sobie filmik. Przetłumaczcie te zdania, już wiecie, jaki zaimek macie używać. No ale pytanie, jak resztę przetłumaczycie. Myślę, że to nie są trudne zdania. Po jakichś 10-15 sekundach filmik ruszy, no i podamy sobie prawidłowe wersje. Ok, i oto prawidłowe wersje, czyli mówiliśmy, że jest rozmowa telefoniczna i ktoś się pyta, no co, kupiłeś ten samochód? No ja się pytam, czy kupił, czy go ma. Pytam się o związek z teraźniejszością, więc present perfect, have you bought that car? Choć prawdopodobnie Amerykanin tu powie simple past, czyli did you buy? Zdanie numer 2, kiedy spotkałeś tego człowieka po raz pierwszy, jest przeszłość zamknięta. Ja się pytam kiedy. On powie wczoraj, przedwczoraj, więc pytamy tylko i wyłącznie w simple past. Zresztą kiedyś wam chyba o tym już mówiłem, jak jest when, tylko i wyłącznie simple past. Nie ma when nigdy, zapamiętajcie, w present perfect.
No i pytanie, inwersja, czyli when did you? I wracam do pierwszej formy, czyli meet. When did you meet that man? That man, a nie this. For the first time. Po raz pierwszy, for the first time. To lekarstwo, mamy trzy słowa na lekarstwo w języku codziennym, takim kolokwialnym mówią drug. Także uwaga, drugs to są lekarstwa lub narkotyki. Czyli that drug, ewentualnie medicine, ewentualnie medication should help you. Powinno pomóc ci, uwaga, na naszych zdaniu, bo my mówimy najpierw ci. Nie może tak być. Robiliśmy już kilka lekcji o takich typowych błędach w szyku zdania, w zdaniach w języku angielskim. Link wam wrzucę pod koniec i wszystko będzie też w opisie. Dzięki, to tyle.